No na pewno, jak pamiętamy, tydzień temu dostaliśmy srogie lanie od Mysłowic i na pewno to wpłynęło troszkę i na psychikę do, dziewczyn. Jednak na treningach nie widać tego było, tej porażki. Dziewczyny były bardzo zmobilizowane cały tydzień. Właśnie trenowaliśmy pod niektóre koleżanki z Krakowa, żeby wyeliminować je blokiem. No, udało się tak połowicznie, bo, bo wygraliśmy za dwa punkty trzy dwa, ale jak pan, tutaj panowie widzicie, ta skawa dwanaście dziewcząt do grania. Nie poszło w pierwszym secie Jagodziński, to weszła Hatala czy, czy, czy inne koleżanki, zmiana za zmianą, a ja mam taką zmianę tylko, że Kaśka stoi i albo zagra na ataku, albo zagra na przyjęciu. No dobrze, że, że pomogła dzisiaj i, i odwróciło się od nas, bo my chcieliśmy w ogóle ten mecz wygrać, naprawdę, bo po tym takim laniu odbudować się od razu to tak było bardzo trudno i dlatego tutaj chciałbym podziękować dziewczynom, że jednak podjęły walkę, walczyły do końca, bo jak w siatkówkę nie podbije się kilka piłek w polu, to na samym ataku nic nie można zrobić. A tutaj pokazały dziewczyny charakter i z tego się najbardziej cieszę, że, że wygraliśmy. Może to nie jest, mówię, do, do końca, że nie za trzy punkty, ale te dwa punkty też mają swoją wymowę.